I oto komisyjnie i redakcyjnie my też otworzymy grę A Most Fearful Sacrifice Hermana Luttmanna, jego wielkie dzieło poświęcone oczywiście bitwie pod Gettysburgiem, którego drugie wydanie mamy przed sobą. Użyjemy do tego noża.
A dodajmy, że znajdujemy się w Niepołomicach na Polach Chwały.
Na Zamku Królewskim, na Polach Chwały, w otoczeniu licznych wojenników oraz kilku nowicjuszy.
Tak jest.
Żeby nie uszkodzić zbytnio, pozwolę sobie odwrócić. Oczywiście na, po drugiej stronie mamy przegląd tego, jak wygląda mapa, jak wyglądają jednostki i co zawiera pudełko. Grę wydała firma Latające Świnie, czy Flying Pig Games. Współwydawcą, jak widać, jest firma Tiny Battle Publishing. Mm.
To nie taka tini bitwa raczej tym razem.
Raczej nie Tiny Bitwa, chociaż oni już głównie Tiny Battles ma, mają.
<laughs>
Jest osunięte pudełko. Otworzamy. I co mamy przed sobą? Mamy torebkę foliową, najpierw, która zawiera książeczki.
O, jaka ładna.
Pierwsza jest książeczka scenariuszy do drugiej edycji. Scenariuszy mamy piętnaście, o ile dobrze pamiętam. Niektóre z nich zawierają małe fragmenty bitwy i po kolei przechodzimy do coraz większych starć. Następne jedną z dwóch map, znów, znów jakiś mniejszy, znów jakiś mniejszy i wreszcie kilka scenariuszy, które pokazują całą bitwę. Na przykład jest to scenariusz dziewiąty.
Nie no.
Bardzo ciekawy zapach farby drukarskiej.
Powiem, że tak, czuć go, czuć i powiem, że instrukcja wygląda przepięknie.
<laughs> Tak. In Magnificent Style, czyli słynna szarża Picketta między... Tak. I cóż więcej. Bardzo ładny papier, który się tutaj błyszczy, ale jest dosyć gruby. Instrukcja jest czytelna, jeśli chodzi i film ma tak czternaście, piętnaście stron.
I farba drukarska niesamowicie pachnie, naprawdę.
Ostatnia, ostatni scenariusz Summer Storm na pamiątkę gry Erika, ba Erika Barbera, który też zrobił grę o bitwie pod Gettysburgiem, a do tej gry robił grafikę. Była to jedna z jego ostatnich prac, więc zapewne dlatego tak nazywano scenariusz. Po jednej stronie Teksańczycy idą do ataku, a po drugiej stronie prowadzi ich ich dowódca generał Hood. Podobnie rulebook, który, czyli księga zasad, która jest licznymi przykładami, łącznie ma stron trzydzieści dwa ze, z indeksem na końcu. Przykładów gry jest tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć Sześć stron z licznymi obrazkami, czyli samych zasad jako takich jest mniej więcej dwadzieścia cztery strony, a nawet trochę mniej, licząc, nie licząc dwóch pierwszych, czyli w zasadzie dwadzieścia, nieco ponad dwadzieścia. W podobnym stylu utrzymana co scenario book. Karta, gdzie mamy pewne warianty gry, przypomnienia ważnych,
W zasadach.
ważnych faktów E M W S oraz wyjaśnienia co do zasad, które mogą sprawić komplikacje.
A, faktów. Mhm.
Dodatkowo trzy warianty gry, czyli marsz na dźwięk dział, czyli wycofanie się Buforda i brygada artylerii Nelsona. Kolejna karta to setup, setup dla poszczególnych scenariuszy, jeśli chodzi o poszczególne formacje, czyli tutaj są korpusy zawarte. Turn track. Widać, że skala gry to jest jedna godzina na etap. Command Display, czyli pokazanie podziału na dywizje i korpusy. Oraz oczywiście chodzi nam te miejsca, które są tu zaznaczone na karty, się, w, w, kartami wyznajemy rozkazy w tej grze, o ile dobrze pamiętam. Trzy korpusy konfederackie, Hilla, Longstreeta i Ewella. Jeśli chodzi o Unię, tych korpusów było więcej. Tu mamy cztery. I tu jeszcze mamy trzy. Do tego jeszcze kawaleria. Yy, tabela pomocy, a w zasadzie cztery strony twardego papieru kolorowego, ale czytelnego. Dosyć grube, wytłuszczone czcionki. Combat Result Table, to znana jest z poprzednich gier Hermana Luttmanna, bo on już podchodził do tego tematu kilka razy, próbował coraz to nowych wariantów i to jest, jak wierzymy, jego jakby jedno z jego szczytowych dzieł, jeśli chodzi o sztukę wojenną połowy wieku dziewiętnastego, szczególnie na obszarze Ameryki Północnej. Assault Combat, Fire Combat, modyfikatory, zasięgi, jeśli chodzi o ostrzał, sekwencja gry, wyjaśnienie rezultatów walki oraz wydarzenia bitewne, ponieważ w tej grze bardzo ważną rolę odgrywają szczególne wydarzenia, które mogą się zdarzyć w trakcie gry. Tabela terenu z wyjaśnieniem tego, jak teren wpływa na walkę i ruch. Co jeszcze?
Close Fight Resolution Table jeszcze tutaj jest z boku, czyli rezultaty losowe, jeśli chodzi o rzut dwiema kośćmi. I wreszcie żetony, które są duże i tak bardzo ładnie widać wysztancowane, bez, bez żadnych wąsików z boku, bardzo duże żetony.
Żetony.
Czy czytelne? Ba-, dla mnie czytelne, oczywiście. Autorzy zadbali, żeby tu nie było żadnych niejasności, jeśli chodzi o czytelność żetonów, co im się bardzo chwali.
Powiem szczerze, że patrząc, już wiem, dlaczego to pudło tyle waży.
Błękitne, błękitne to Unia, tak? One są też grube.
Tak, tak, dokładnie tak. O to chodzi, że te żetony są naprawdę na grubym papierze.
Brązowe, takie jak kolor barwienia tych mundurów konfederackich, to są konfederaci.
Takie troszkę miodowe są.
Tak, tak, tak. I żetony pomocnicze, które są mniejsze. Oczywiście, a które już nie są tak ładnie sztancowane, ale one nie muszą, nie są aż tak istotne, tak.
Do góry nogami mamy?
Yy, między innymi można robić umocnienia w tej grze, jak widać. Yy, tutaj poniżej zdaje się jest coś takiego, jakieś przedpiersia czy coś takiego. Yy, gra zawiera sześć kości różnokolorowych, to jest specyfika systemów Hermana Luttmanna. Jedne rezultaty odnoszą się do samej walki, drugie do sprawdzenia morale jednostki, do, czyli do strat krwawych i strat morale. Karty, tutaj też otworzymy.
Wyglądają na najbardziej budżetowy element gry.
Tak, czyli takie niepozorne dość, ale no, dość cienkie, ale nie za cienkie na szczęście.
A jednak się myliłem. Cienkie. Chyba foliowana, tak? Jest ta powierzchnia tych kart, prawda?
Być, tak jest, tak, tak, laka laminacja jakby jest tutaj.
Tak wygląda, jakby takie były takie mhm, laminowane, tak, tak się powlekane jakąś warstwą cienkiej folii.
Tak, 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 tak. Tu karty aktywacyjne korpusów unijnych, jak widać. Tu widać same karty unijne. W drugim pewnie będziemy mieli również konfederatów. Widać są godła korpusów unijnych, to są na przykład takie symbole kolorów karcianych, krzyży, półksiężycy, gwiazd. No są i unijne, to konfederackie, czyli flaga konfederacka nie z krzyżem, tylko z kołem, na którym widnieją gwiazdy Stanów Konfederacji. I karty Friction of War na przykład oraz Fog of War, czyli mgły wojny. Wreszcie to, co najwięcej waży tutaj, ojeju! Grafika Hermana Luttmanna, duże żetony i mapa twarda i duża.
Ale to...
Ja to rozłożę zaraz.
Widzę, że nawet bardzo twarda i bardzo gruba. O, wow.
I bardzo duża.
Gigantyczna.
I to, to co mamy tutaj, to jest połowa pola bitwy.
Muszę się, muszę się odsunąć.
Połowa polowa. Ta południowa połowa, bo tutaj są, są zalesione yy, wierzchołki Little Round Top i Big Round Top oraz Devil's Den, jaskinia Diabła. Yy, są tacy, którzy bardzo nie lubią tego rodzaju grafiki. Dla mnie jest on jakiś taki dość swojski.
Tak, bardzo przyjemne, aczkolwiek pracujemy w warunkach polowych, więc yy, operujemy jak się da, żeby to wszystko dobrze nagrać.
Dosyć swojski, tak, tak. Widać ładnie drogi i ich rangę, czyli widać drogi główne i widać drogi poboczne, które tutaj kanalizują ruch i man-, manewry, bo to są, są bardzo istotne, jeśli chodzi o poruszanie się. Słynny grzbiet cmentarny, na który atakował generał Pickett, jest na drugiej mapie. Tutaj to jest droga do Emmitsburga, którą się po-, wzdłuż której maszerowali konfederaci. Była taka koncepcja, żeby obejść od południa skrzydło Unii jeszcze za tymi wzgórzami. I druga z map, już nie tak zalesiona,
Ale równie duża i...
równie duża.
Uwaga na karty.
Zdaje się, ile tak sześćdziesiąt na czterdzieści cali obydwie mapy mają razem.
No, są gigantyczne, to prawda.
Coś takiego. Coś takiego. Także może w zawody iść z Three Days of Gettysburg e, firmy G M T. Jeśli chodzi o wielkość mapy do Gettysburga. Z tym, że oczywiście e, tu mamy większe pola, i, bo są potrzebne do większych żetonów. Samo miasteczko Gettysburg, grzbiet cmentarny i miejsca, z których nadchodzili konfederaci, zarówno z północy, jak i od zachodu. Od wschodu nadchodziły wojska Unii. Yy... I to by było na tyle. Yy... Transmisję z otwarcia tego szczególnego dzieła sztuki yy, wargamingowej przeprowadził Hex Magazynek.
Tak jest. Michał, który głównie się udzielał, oraz w mojej skromnej osobie operatora warunków polowych ja.
Brawo!
Tak jest.
Dla nas.
Dziękujemy i gramy dalej. Zapraszamy do Niepołomic, a chociaż już będzie właściwie po, więc...
Przy, przyjeżdżajcie tu, jeśli możecie, co roku we wrześniu.
Tak jest. Za rok, do zobaczenia za rok w takim razie. <laughs> Trzymajcie się.